Teraz będziemy pana robić na poważnie, proszę pana. Smutek. Tak myśleć, tak. I myśleć o niej. Niech się panu zdaje, że pan jest na zabawie i widzi pan swą pierwszą miłość. I widzi ją pan, jak przyszedł do niej specjalnie bardzo piękny chłopak i zebrał ją panu z oczu. Zrobimy trochę tak. O. I patrzeć tak i myśleć ciągle o niej. I ona zobaczyła pana i obudziła się w niej miłość do pana. I widzi ją pan. Przyszła pod dom, stoi pod oknem i widzi pan łzę w oczach. A teraz, proszę pana, zrobimy pana na wesoło. Pan da nogi sobie do tyłu, niech pan się obróci tam, tak rękę. I proszę głowę dać tu. Musimy panu, proszę pana, zrobić światło inne. Teraz panu zmieni.